No i wróciliśmy po małym muzycznym oddechu. Chcieliśmy wam tylko jeszcze przypomnieć, że pamiętajcie, że dla pierwszej osoby, która się z nami połączy przez Skype, jest przewidziana nagroda. Jaka to nagroda, Piotrusiu? Czy ty wiesz?
No bardzo ciekawa, bo przede wszystkim muzyczna.
Bardzo ciekawe. Będą muzyczne nagrody.
Power of Trinity widzę, zobacz, jak jestem przygotowany.
Power of Trinity, Nefre będzie, Bruno Schulz, to trochę polskiej alternatywy, ale również będą książki ufundowane przez firmę Empik. Ciekawe romanse dla każdego do poczytania do poduszki wieczorem. No i jeszcze dorzucę może bilet do czekolady, bo będziemy mieli takie zaproszenia. Będzie można wybrać się w weekend i poszaleć. A do tego dorzucę atrakcyjny zestaw kosmetyków firmy Farmona, więc warto do nas zadzwonić. Powtarzam, nasz login skype'owy to Poranek w Patio, a mail to Piotruś, widzę, że ty jesteś specjalistą.
Wstawaj małpa patio t v kropka p l. Książki to oczywiście nie tylko romansidła, chciałem ci powiedzieć, że się tak wyrażę, tylko na przykład były trzy rzeczy, na których śniady ciemnooki Li Tiong znał się doskonale.
Tylko.
Pierwsza z nich to morze. Czyli to sugeruje, że to książka taka trochę przygodowa jest, moja droga.
Tak, Morze Ognia, coś dla e, panów, jeżeli są zainteresowani tematyką morską i wojenną, no to chętnie e, rozdamy tę książeczki, pozbędziemy się ich, wymienimy tutaj na nowe zestawy, żeby rozdawać coś ciekawszego. A ty jak? Zgłodniałeś? Idziemy zobaczyć, co do jedzenia?
Tak, no jak najbardziej, tym bardziej, że my oczywiście widzów obdarzamy energią duchową, bym powiedział. No a jeśli chodzi o tą taką bardziej przyziemną, witaminy, minerały, no to z jedzenia. No a jeśli chodzi o jedzenie, to u nas jest najlepsze w kraju, jak, żeby nie powiedzieć na świecie. No i przechodzimy właśnie teraz do kącika, który jest moim ulubionym kącikiem. Witam ciebie bardzo serdecznie.
Cześć, również.
Cześć.
Widzę rybę.
Kamil jest z nami dzisiaj.
Będzie ryba dzisiaj, tak.
Czy ryba dobra na wszystko?
Ryba dobra na wszystko, ryba dobra na wszystko,
Roba.
Choroba dobra na wszystko, no tak.
ryba <laughs> dobra na wszystko. E, do tego zrobimy taką, e, tak dobry akcencik, sałatkę owocową. Oczywiście
I jak się nazywa ta potrawa u was w restauracji?
e, u nas to się nazywa łosoś będzie w sosie tatarskim. To sos tatarski będzie robiony na bazie jajka, e, cebulki, ogórka konserwowego, do tego śmietana, majonez, e, pietrucha siekana, sól, pieprz, e, trochę cytryny, soku,
Pietrucha mówisz?
Pietrucha.
Ja
A to jest, powiedz mi,
pietrucha, tak.
Piotr mam na imię, chcesz mnie posiekać.
to jest, to jest świeży łosoś, czy to jest wędzony na zimno, na
Dobrze.
E, to jest świeżutki łosoś, u nas przyjeżdża w całości, my go filetujemy, w takiej postaci wygląda
ciepło?
Ale łosoś ma teraz okres ochronny, jeśli chodzi o połów, to nie może być
po...
Chyba nie w
świeży.
Mm, e, przypuszczam, że jeszcze chyba nie, aczkolwiek na pewno przyjeżdża do nas świeży, więc nie wiem.
Norwegii, bo tam co wiesz. <laughs> Więc nie wiesz, no dobrze, no to w takim razie co? My tylko będziemy smażyć, widzę.
Będziemy smażyć jak najbardziej.
Nie, nie, nie będzie, ta patelka tutaj stoi tak, wiesz, <laughs>
<laughs> Pro forma,
Chyba że zrobimy
dekoracyjnie.
pro forma.
sushi, że tak powiem.
Na sushi dla mamusi, no
No.
Dobrze, jest cebula, czyli tutaj już pewne
dobrze.
Będzie, będzie smacznie, będziemy płakać na pewno.
rzeczy się kształtują. Jest, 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 jest cytrynka,
Potrzebujesz pomocy? Zostać tu z tobą?
Jest cytrynka.
którą użyjemy do łososia. Czy ja mogę sobie taki kawałeczek porwać i spróbować?
Jak najbardziej.
Proszę bardzo. Jestem twardy.
Order uśmiechu powinieneś teraz otrzymać, tak? Ale się skrzywiły.
I teraz muszę wam powiedzieć, że jest cudownie. Zapowiada się całkiem pyszna potrawa. Asiu, powiedz coś, bo mnie strasznie wykręciło.
Będzie pysznie.
No nie wiem, powinieneś dostać order uśmiechu, ale nie należy ci się, bo się strasznie skrzywiłeś, czyli wcale takim twardzielem nie jesteś, jak, jak mówisz.
Kiedyś była taka akcja, za, prze, za przekroczenie prędkości zamiast punktów i mandatu trzeba było zjeść cytrynę. Nie wiem, czy mnie wolał zapłacić. Dobrze, nie będziemy ci przeszkadzać, już jesteśmy zorientowani, co dziś będziemy jeść.
Dobra, dziękuję.
Wpadniemy za jakieś pół godziny i zobaczymy, jak to wszystko się kształtuje.
Dobra.
No i,
Będzie już można coś spróbować? Coś podjeść chociaż?
Podjeść owoce, przypuszczam.
Tylko owoce, no dobra, to trzeba
Tylko
no i pamiętaj
będzie czekać do
owoce, tak.
oczywiście, żeby nie przesolić, tak?
dziesiątej.
Bo jak tak, że, no bo to jest ważne.
Nie, no jak najbardziej, jak najbardziej będzie okej. <laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, czyli nie możemy się już doczekać. Strasznie jeszcze raz ponowię apel, żeby tego jedzenia było bardzo dużo, bo rzeczywiście tak, bo rzeczywiście to, co robicie, jest pyszne.
Wszystko nam zjedli. Ostatnio w piątek wszystko nam zjedli, słuchaj.
Okej. Będziemy dzielić.
Szkoda, że państwo nie mogą tego spróbować, natomiast obsługa techniczna, reżyserka jak najbardziej próbują na tyle intensywnie, że dla nas nic nie zostaje, wyobraź sobie.
Okej, w porządku, postaramy się, żeby było wszystko dla wszystkich.
Dobra, to siek siekaj pietruchę, my zapraszamy na chwilę muzyki, a zaraz potem wracamy. Będzie pogoda, będą ciekawostki, będzie się działo.
Będą wydarzenia, wydarzenia, wszystko będzie.
No.